Cześć! To mój nowy format, w którym przyglądam się najważniejszym wydarzeniom w świecie urody, a także nowym badaniom, technologiom i skandalom. Tutaj rozmawiamy nie tylko o kosmetykach, ale też o tym, co się za nimi kryje. Jeśli podoba Ci się ten pomysł, nie zapomnij go polubić. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się, czym są mikroigły, które stosuje się w kremach, czy są bezpieczne i na czym polega technologia. Sprawdzimy krem SPF obniżający temperaturę ciała, którego testy już się rozpoczęły, a także omówimy nowy gadżet L'Oreal, który określa biologiczny wiek skóry 5 minut i nową kompozycję w kremach w postaci nasienia łososia. To tylko marketing czy ważne odkrycie? Porozmawiamy też o kolejnej nowości od Hailey Bieber. Subskrybuj kanał i zaczynamy.
You all summer and after fall, I'll keep love.
Nie tak dawno temu mówiłam o nowym produkcie kosmetycznym od L'Oreal, suszarce do włosów, która suszy promieniowaniem podczerwonym. Firma oczywiście nie stoi w miejscu. Ostatnio L'Oreal wprowadził inteligentny biologiczny analizator wieku skóry. Gadżet o nazwie L'Oreal Cell Bioprint może pomóc spowolnić widoczne oznaki starzenia się skóry. Technologia bada białka organizmu związane ze starzeniem się skóry, dostarczając spersonalizowanych wskazówek dotyczących pielęgnacji. Ponadto Cell Bioprint ujawnia, jak wrażliwa jest skóra na różne składniki, a także może przewidzieć, kiedy i jakie problemy skórne pojawią się u użytkownika. I to przed momentem ich faktycznego wystąpienia. Przykładowo, urządzenie jest w stanie wykryć, czy skóra jest podatna na przebarwienia lub rozszerzone pory. Jak to działa? Wystarczy, że użytkownik weźmie pasek taśmy, przyklei go do policzka i umieści w specjalnym roztworze. Roztwór ten należy następnie zainstalować w kasecie testowej Cell Bioprint. Po przetworzeniu próbki gadżet wykona zdjęcie twarzy użytkownika i wyda zalecenie w ciągu 5 minut. Użytkownicy będą mogli powtarzać testy, co pozwoli na śledzenie zmian i ich dynamiki w czasie. Cena cudownego urządzenia nie została jeszcze ujawniona. Wiadomo natomiast, że premiera odbędzie się w Azji pod koniec roku. Gadżet zostanie też zaprezentowany w tym roku na targach CES. Żyjemy w epoce szybkiego postępu technologicznego. Chińczycy byli w stanie zbudować węzeł kolejowy w 8,5 godziny, a chińska firma Broad Group zbudowała cały 11-piętrowy budynek mieszkalny w mieście Changsha w zaledwie 28 godzin. Czy możesz to sobie wyobrazić? Wygląda na to, że od Chińczyków można oczekiwać wszystkiego. Nawet w dziedzinie urody potrafią zaskakiwać. Chińscy naukowcy stworzyli krem, przeciwsłoneczny, który obniża temperaturę skóry o 6 stopni. Oznacza to, że nie tylko blokuje szkodliwe promienie UV, ale także zapewnia chłodzenie powierzchni skóry. Opracowanie takiego kremu jest ważne w przypadku zmian klimatu, szczególnie dla osób pracujących na słońcu. Z danych opublikowanych w Nano Letters wynika, że filtr przeciwsłoneczny ma dobrą odporność na promieniowanie UV, wysoką wodoodporność i długą żywotność. Uwaga, 30 dni. Myślę, że nie jest tajemnicą, że słońce silnie wpływa na skórę i dosłownie ją wysusza. Z takim kremem SPF można jednak o tym zapomnieć. Ogólnie rzecz biorąc, rynek kosmetyczny jest tak przepełniony kremami, że marketingowcy mają teraz ogromne wyzwanie. Kolagen, retinol, peptydy, jest tego tak wiele, że aż nie wiadomo, w którą stronę patrzeć. Dlatego okresowo w kremach pojawiają się nowe składniki, aby zwrócić naszą uwagę. Kiedyś popularne były mucyny ze ślimaków lub jad węża. Przełomowe składniki, zaktualizowane receptury i nowe formaty produktów są zwykle wynikiem lat badań klinicznych, zaangażowania ekspertów i opinii konsumentów. W przeciwieństwie do ciągle zmieniającej się estetyki makijażu, koloru włosów i zdobienia paznokci, główne trendy w pielęgnacji skóry z roku na rok stają się coraz bardziej wyrafinowane. Ostatni hit krąży wiralem po sieci. To serum i kremy z zawartością nasienia łososia. Już sama nazwa przyciąga uwagę. Chwyt marketingowy polega jednak na tym, że nazwa to nie do końca prawda. W rzeczywistości preparaty nie wykorzystują samego nasienia łososia, ale pochodzące z niego DNA. Nazwa techniczna tego składnika to typowy łamacz językowy, dlatego zostawiam ją tutaj. A w skrócie PDRN. W ten sposób można go oznaczyć na produktach kosmetycznych. PDRN zawiera składniki odżywcze aktywne, które wnikają głęboko w skórę, promując regenerację komórek i produkcję kolagenu. Unikalne właściwości łososia sprawiają, że jest skutecznym środkiem na różne problemy skórne, w tym drobne linie, zmarszczki i matowość. Jednocześnie jest uważany za dość drogi składnik, a tym samym jeszcze bardziej wyjątkowy. PDRN znajduje się również w niektórych luksusowych produktach do pielęgnacji skóry, takich jak balsamy i suplementy. Sam trend związany z wykorzystaniem PDRN łososia w Korei pojawił się już w 2018 roku, a więcej o tym mówiłam w tym filmie.
Koreę Południową można uznać za źródło wielkiej inspiracji dla branży kosmetycznej. Najlepszy przykład to kosmetyki dekoracyjne Hailey Bieber, które wprost nawiązują do koreańskich produktów. Ledwo uwolniliśmy się od wiralowych różów i błyszczyków Rhode, a zaraz dostaniemy równie popularne nowości, po których TikTok znów oszaleje. Tym razem chodzi o kredki do ust. Jak twierdzi producent, Rhode Peptide Lip Shape to nie tylko kosmetyki dekoracyjne, ale także pielęgnacja ust. Same kredki nie drapią, nie rolują się i pozostawiają matowe wykończenie. Mogą być używane zarówno do rysowania konturu, jak i po prostu całych ust. Linia kredek do ust to logiczne uzupełnienie linii błyszczyków. Zawiera 12 odcieni od neutralnego różu do głębokiego brązu. I choć wydaje się, że w odcieniach generalnie nie ma nic nowego, to wirale w mediach społecznościowych są pewne. Ogólnie peptydy w błyszczykach do ust od dawna zyskują na popularności. Wiele marek ma w swoim katalogu produkty do ust z tym składnikiem, który dobrze nawilża usta, zapobiega wysuszaniu i łuszczeniu się warg oraz tworzy hydrobariery dla intensywnego nawilżenia skóry. W Korei takie produkty znane są od dawna, dlatego nowość od Hailey Bieber jest po prostu nowością od Hailey Bieber, a nie przełomem dla całej branży. Pamiętasz, jak w mediach społecznościowych królowała porcelanowa skóra z pokazu Maison Margiela? TikTok dosłownie oszalał, a użytkownicy próbowali zrozumieć, jak można stworzyć taki efekt. Szklany lub lalkowy makijaż Pat McGrath próbował powtórzyć cały TikTok kosmetyczny. Zazwyczaj, nie oszukujmy się, bez powodzenia. Teraz jednak makijaż lalek można również wykonać w domu. Zespół Pat wypuścił porcelanową skórę w jednej butelce. Maskę Skin Fetish Glass 001 Artistry Mask. Produkt zawiera glicerynę, wodę różaną i alantoinę. Maskę nakłada się na gotowy makijaż za pomocą pędzla. Konieczne jest pozostawienie każdej z warstw do wyschnięcia lub skorzystanie z ręcznej suszarki do włosów. W sprzedaży pojawiło się pod koniec stycznia. Zastanawiam się, czy ten produkt będzie tak wiralowy jak próby stworzenia podobnego efektu za pomocą żelatyny lub masek foliowych. Bo kto wie, może trend polegał właśnie na próbie odgadnięcia sekretu takiej skóry. To, co najbardziej zyskuje obecnie na popularności, to mikroigły w kremie. Jesteśmy przyzwyczajeni do nakładania kremu na skórę i czekania na efekt, ale faktem jest, że zwykłe stosowanie kosmetyków nie zawsze jest skuteczny. Cząsteczki niektórych składników nie mogą przeniknąć przez warstwę rogową naskórka lub zajmuje to dużo czasu. Więc albo kremy okazują się nieskuteczne, albo potrzeba dużych dawek produktu, aby zobaczyć przynajmniej jako taki efekt. Naukowcy jednak nie próżnują i już dawno odkryli kolejną ścieżkę dostarczania substancji do niezbędnych komórek. Są to zastrzyki podskórne. Przy całej dokładności i szybkości transportu ta metoda ma oczywiście wady: urazy skóry, bolesność i złożoność samodzielnego wykonywania zastrzyku. Żeby uprościć całą procedurę i umożliwić wykonanie jej w domu, naukowcy opracowali dużo prostszą metodę. Tak oto pojawiły się mikroigły stosowane w kosmetykach pielęgnacyjnych. Mikroigły są tak małe, że nie możemy ich zobaczyć gołym okiem, ale ich mechanizm działania jest podobny do zwykłej strzykawki. Tak wyglądają pod mikroskopem. To właśnie te małe igiełki wnikają w górną warstwę skóry, tworząc mikrokanały, które pomagają dostarczać aktywne składniki produktu kosmetycznego głębiej w skórę, a także są w stanie stymulować procesy regeneracji w skórze. Istnieją rozpuszczalne i nierozpuszczalne mikroigły. Te pierwsze są tworzone z kwasu hialuronowego i pozostawiają substancje czynne w skórze po rozpuszczeniu. Drugie, polimerowe, pozostają na powierzchni naskórka. Komponentami do produkcji mikroigieł są spikule, mikroigły krzemowe wykonane z suszonych gąbek słodkowodnych i wysuszony kwas hialuronowy. Ta ostatnia substancja wśród lekarzy budzi coraz większe zainteresowanie. Kwas hialuronowy jest substancją galaretowatą, a po wysuszeniu nabiera właściwości ciała stałego, z którego można tworzyć mikroigły o dowolnym rozmiarze i kształcie. Zaletą takich igieł jest to, że nie tylko dostarczają substancje aktywne, ale także same są właśnie takimi substancjami. Popularność mikroigieł w kosmetykach rośnie ze względu na ich udowodnioną skuteczność, minimalną inwazyjność i możliwość stosowania w domu. Najczęściej mikroigły są dodawane do produktów anti-age, a także do produktów dla skóry wrażliwej i suchej. Po aplikacji można poczuć mrowienie, które szybko ustępuje. Oznacza to tylko, że substancje przeniknęły i zaczęły działać. Na przykład marka VT Cosmetics wprowadziła krem o różnym stężeniu od 50 do 1000. Brzmi to interesująco. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.